Witajcie moi widzowie, zapraszam was do obejrzenia szóstego odcinka z serii poradników do gry Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Celem dzisiejszego poradnika, jak widać, możecie sobie zatrzymać, przeczytać, będzie uformowanie dwunastu bel, więc nie tracąc czasu przechodzę do gry. Chudy sobie wyłączę od razu. Yy, No co, no na początek włączamy praskę. Znaczy, czekajcie, nie tutaj, tylko dopiero jak podjedziemy. Podjedziemy, włączamy ją B i jedziemy. A może załączę wam będzie. Tylko że boli mnie jedna rzecz, że w grze nie możemy sobie podnosić podbieraka. Znaczy w modyfikacjach wielu można, ale jak to się mówi, no w oryginalnej grze niestety nie możemy tego zrobić. Normalnie jak gramy, jak to się mówi, jak, gra, jak rolujemy okrągłą prasą, to musimy, samo się wyłącza i musimy ją po prostu włączyć. Zatrzymujemy się przy krańcu, normalnie bym teraz dźwignął i po prostu ją wyłączę. Podjadę do drugiego rzędu i kontynuować będę. O matko. Aha, to zostawiłem, a to nie zauważyłem. Dobra, ominę to. Mam tylko dwanaście belek zrobić. No oczywiście, jakbyśmy grali karierę, co planuję, to na pewno bym to wrócił i pozbierał. B i dwójeczka. Dobra, już mogę to wyłączyć. No i to tak dwanaście belek musi wyjść. Czekajcie, czy ona dopiero jak spadnie w ten, zalicza procenty? Ta, no to świetnie. No to nic. Mam tylko dwanaście ich zrobić, to lightowo. No i tak widzę, że robią się dużo szybciej niż normalnie. To jest na, no, jako osobny skrypt do samouczka napisany. A, nie wnikam. Trzeci rządek. I jedziemy. Już mamy prawie połowę. Czyli sześć belek. Zaraz powinno być. O właśnie, mam sześć belek na polu już leżących, a to lightowo. Szybko będzie. Matko.
No a w środku to wiecie, no tak jak widzicie, że tu się odwrócę, wyłączę, zrobię rundkę, znaczy rundkę nawrócę sobie po prostu. Podjadę do następnego rządka. Zatrzymię, włączę i dwójeczka dalej. No jeszcze dwie belki, tak przypuszczam. Jeszcze jedna. No i to by było na tyle z tego poradnika. W następnym będziemy, tak jak mówiłem, znaczy wspomniałem, rolować belki. No, użyjemy prasy Krone Comprima V sto osiemdziesiąt, by uformować okrągłe bele. Ale no, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, możecie mój kanał zasubskrybować. Komentujcie, oceniajcie, piszcie, co by, jakie mam dodatkowe po, poradniki stworzyć po zakończeniu tych. Ja już mam kilka swoich tak w planie. No i to co, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie mnie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.